No i stało się. Czarnoskóry nożownik zaatakował białego Polaka. W centrum miasta w biały dzień. Znowu się nie dopilnowało granic. Znowu kultura afrykańska w konflikcie z europejską cywilizacją. Znowu Konfederacja miała rację. A nie, sorry, wszystko mi się pojebało. To biały kibol Rakowa, 30-letni Patryk R. dźgnął nożem czarnoskórego obywatela Zimbabwe, bo nie podobało mu się, że ten siedzi w barze. Tak po prostu. Wszedł, powiedział wypierdalać, zrobiła się przepychanka i cyk, nóż w klatkę piersiową. Gdyby nie kolega, który go powstrzymał, mogło się skończyć jak na jakimś filmie Rwandy. Tylko że to nie Rwanda, to Częstochowa w Polsce 2025. Sprawca? Znany policji recydywista. Rok temu został skazany za pobicie obywatela Bangladeszu. Zarzut? Usiłowanie morderstwa na tle rasistowskim. A jeśli myślisz, że politycy prawicy się odetną, no to nie. Oni dalej będą nakręcać spirale w stylu wioski inżynierów, barytony z Afryki, no-go zones i reszta tych bredni, których oni sami nawet nie rozumieją. Bąkiewicz działa dalej, zbiera hajs i mówi o obronie granic. Berkowicz publicznie chwali ksenofobię jako wartość narodową, a Matecki robi z czarnych Polaków memy. I to właśnie w takiej atmosferze normalizacji pogardy dzieją się rzeczy takie jak w Częstochowie. Dzięki za każde wsparcie i widzimy się jutro.